150 miejsc, w których będziemy, dlatego że te wybory są naprawdę najważniejsze od wielu, wielu, wielu lat. Są ukoronowaniem serii tych Ważna, Jak Państwo wiecie, no kandydaci się przez cały czas ważna. Jak Państwo wiecie, no kandydaci się przez cały czas zgłaszają. Wszyscy wiemy, jak ważna jest stawka. Zaczniemy od Łomży. Skończymy podlasie jutro i będziemy dalej przez weekend oczywiście intensywnie pracować. Tak jak powiedziałem, 16 województw, 10 tysięcy kilometrów, ponad 150 miejsc, w których będziemy. I cóż, zaczynamy. Zapraszamy wszystkich w tę podróż i w sensie dosłownym, ale również w pewnym sensie w przenośni, dlatego że zależy nam na tym, żeby wszystkie Polki i Polacy byli z nami, żeby obserwowali te wybory, żeby zdali sobie sprawę z tego, jak one są ważne, dlatego że to są bardzo długie wybory. Prawie pięć miesięcy ciężkiej pracy przed nami. Zaczynamy, drodzy państwo, cała Polska naprzód. Panie prezydencie, dlaczego na początek Podlasie matecznik... Drodzy Państwo, no, byliśmy już w bardzo wielu miejscach, dlatego że no, najpierw były same pra wybory w koalicji obywatelskiej, ale oczywiście później przez cały czas byliśmy aktywni, także ja właściwie już objechałem wszystkie regiony od listopada, a dzisiaj zaczynamy znowu. No i bardzo nam zależy na tym, żeby przede wszystkim być w tych miejscach, które są na liście 140 miast, które tracą swoje funkcje społeczno-gospodarcze. Ja o tym jasno mówiłem. Dostałem zaproszenie od samorządowców właśnie z Podlasia, więc odpowiadam na to zaproszenie i ruszamy. Ja chciałbym poprosić o odniesienie się do słów pośrednio Znaczy Każdy, kto w tej chwili mówi o tym, że Ukraina nie powinna być w NATO, tak naprawdę sprzyja Putinowi, dlatego że to Putin próbuje wszystkich przekonać w Europie, że Ukraina nie powinna być w NATO ani w Unii Europejskiej, a to stanowiłoby zagrożenie przede wszystkim dla Polek i Polaków. Przecież chyba wszyscy co do jednego się zgadzamy. Nie chcemy wojny, chcemy być bezpieczni. Wszyscy się chyba zgadzamy z tym, że to Putin jest wrogiem. I do tej pory wydawało się, że jest porozumienie. Polsce, która jest podzielona, że w tej sprawie jest porozumienie, że w tej sprawie jest zgoda, że wszyscy zgadzamy się, że trzeba walczyć z Putinem, że wszyscy zgadzamy się, że trzeba pomagać militarnie Ukrainie. No każdy, kto poddaje pod wątpliwość tę doktrynę Polski, w pewnym sensie sprzyja Putinowi, więc nie dziwią mnie słowa, które mówią o tym, że jeżeli ktoś twierdzi inaczej, no to powinien się szykować na wojnę, A nikt się w Polsce nie chce szykować na wojnę, nikt. Chcemy być bezpieczni i dlatego trzeba jasno robić wszystko, Absolutnie wszystko, co osłabia Putina. I co do tego powinna być zgoda pomiędzy wszystkimi siłami politycznymi w naszym kraju. Panie wicice przewodniczący, to jaki jest e, Pański stosunek pracy? Czy jest pan na urlopie bezpłatnym? Czy zamierza Pan wziąć urlop bezpłatny? Czy może pan zamierza przez najbliższe 4 miesiące pobierać pana z Urzędu Miasta? Uspokajam pana, jestem na urlopie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Tak, to jeszcze pytanie. Dziękuję bardzo. Panie Dziękuję. Czy tak jak pański szef będzie... pa, a dlaczego nie prezydencie? Prezydencie Warszawy, jesteśmy w Warszawie. <laughs> Rozumiem, że w Polsce telewizja w Polsce, jak znam życie, tak? Dzień dobry państwu. Pozdrawiam wszystkich wszystkich widzów Telewizji Republika, Panie Telewizji w Polsce. Proszę bardzo. Chcieliśmy zapytać, czy tak jak pański szef, będzie pan A może się panu śmiechnął. Dzisiaj jest dobry dzień. Pomników ukraińskiej powstańczej armii na terenie Rzeczypospolitej z ukraińskiego szefa MSZ tu dowiadujemy się, że pomnik w monasterze miałby zostać odrestaurowany. Również pani marszałek Kidawa Bońska to potwierdziła, że powstała specjalna grupa specjalny za Panie redaktorzy, ja zajmę się zajął Putinem dzisiaj, bo to jest dzisiaj najważniejsze i najważniejsze jest to, żeby wspierać Ukrainę militarnie. Ja rozmawiałem wczoraj z prezydentem Zeleńskim również o tym, że sprawy historyczne muszą być wyjaśniane. Ja się bardzo cieszę, że kwestia ekshumacji ruszyła do przodu, ale dla nas w tej chwili najważniejsze jest to, żeby Polska była bezpieczna, żeby nie było wojny i żeby nie było słów, które padają z ust jakiegokolwiek polskiego polityka, które mogą być interpretowane jako pośrednie wsparcie Putina. To jest dzisiaj najważniejsze. I każdy, kto dzisiaj Próbuje w tej chwili rozmawiać o czymś innym i na co innego zwracać uwagę niż w tej chwili walka z Putinem, powinien się nad tym zastanowić. Więc jeszcze raz, sprawy historyczne są istotne. Cieszę się, że się zaczęły ekshumacje. Ja się skupiam w tej chwili na bezpieczeństwie. To jest dzisiaj najważniejsze. Jeżeli spotykam się z prezydentem zeleńskim, to właśnie o tym mówię. Mówię o tym, wyjaśnijmy sprawy historyczne, ale skupmy się na bezpieczeństwie. Dzisiaj cały świat powinien wspierać Ukrainę w walce z Putinem. To jest dzisiaj najważniejsze i mam nadzieję, że nawet w Waszej telewizji to wybrzmi. Dziękuję Państwu bardzo.